Tak, już cię wrzucam. Już jesteś, jesteś, tak.
Jestem, jestem, Jestem. Także Zobaczcie, są tutaj setki tysięcy ludzi, są tysiące trucków, konwoje cały czas dojeżdżają.
Agnieszko.
Jesteśmy pod parlamentem, jest mnóstwo ludzi, jest największa na świecie chyba Manifestacja.
Dużo, dużo ludzi.
Media mainstreamowe mówią, że jest nas kilkaset osób i jest 50 trucków, także sami zobaczcie, co się dzieje. Dzisiaj chyba jestem w najważniejszym miejscu na świecie i zdajemy wam z tego relację.
Agnieszko, powiedz mi, jaki jest plan dzisiejszego dnia? Czy będą jakieś przemowy, występy truckerów, polityków?
Tak, tak, prawdopodobnie, ale Zygi, jest tak dużo ludzi, że nie wiem, to się dzieje w wielu miejscach, przy całej tutaj parlamencie dookoła są różne standy, są przemówienia. W tej chwili podobno przemawia jakiś policjant. Myśmy po drodze, kiedy szliśmy z Gatineau do Ottawy, przechodziliśmy rzekę Ottawę na piechotę, czyli przeszliśmy na piechotę z Quebecu do Ontario, do Ottawy na tą manifestację. Spotkaliśmy byłego policjanta i żołnierza Krzysztofa, który przemawiał, Polaka, więc to było niesamowite. Podobno jest duża część policji, która wspiera ten ruch i tutaj właśnie przyjechały konwoje, więc akcja jest taka, że zjechała się cała Kanada razem z konwojem. Ludzie, którzy wspierają ten ruch, zwykli cywile, tacy jak my.
No właśnie, powiedz, jaki jest nastrój?
przyjechali, żeby
Czy widzę, że to jest raczej nastrój piknikowy.
Tak, bo Kanada w ogóle to my jesteśmy imprezowicze, więc każda okazja jest dobra do tego, żeby zrobić dobrą imprezę.
Widzę twoją mamę, pozdrawiam twoją mamę.
Tak, mama, mama, tu są moi przyjaciele.
Witamy, witamy.
Pokażę wam Polonię. Słuchajcie, to jest jedna wielka impreza. Pamiętajcie, że jest to pokojowe, to jest sprzeciw, ale tutaj nie ma żadnej przemocy. Zobaczcie.
Justin Trudeau has got to go!
Justin Trudeau just to go! Justin Trudeau ma odejść! Polacy! Polonia! Polonia! Bożenka! Polonia! Jesteśmy live!
Niesamowite.
Jesteśmy live! Jesteśmy live! Bożena!
Agnieszko,
Bożena! W tej chwili krzyczą, że Justin Trudeau ma odejść.
Tak.
Has to go!
No, atmosfera jest niesamowita, Agnieszko. Agnieszko, zapytam cię jeszcze. Powiedz mi, o której się zaczną przemówienia? Czy ty tam jeszcze będziesz, jak będą przemówienia?
Tak, ja tu cały czas będę, to się zaczęło o 12 i będzie cały dzień. Będzie na pewno dużo programów, dużo rzeczy. Czekamy na kolejne konwoje. Są przemówienia, jest to bardzo duże, więc wszędzie są manifestanci. Tak jak powiedziałam, to jest pokojowa manifestacja, chociaż robi się z nas jakichś tam przeciwników i groźnych ludzi. Nie jest to prawda. Przyjechały tutaj rodziny z dziećmi, są zwierzęta, są matki z dziećmi, są zwykli obywatele, tacy jak my, którzy po prostu pokazują, że nie dało się w nas zabić człowieczeństwa, tego ducha, nie dało się nas omamić, nie dało nam się wmówić kłamstw i że dzisiaj za tym ruchem trakowców łączy się cała Kanada i przyjechali dzisiaj ludzie na tą gigantyczną manifestację, żeby wspierać właśnie całą Kanadę i trakowców, ale przede wszystkim wywalczyć zniesienie obostrzeń. Teraz krzyczą wolność. Liberté! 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 To jest wolność po francusku.
Agnieszko,
Teraz krzyczy Quebec.
podziwiam cię i podziwiam ciebie i twoją mamę. U was jest temperatura na minusie i to dużo, prawda?
Mamy słońce, jest w słońcu cudownie, jest ciepło. Mamy serca gorące, otwarte umysły i oczy i nie boimy się temperatury. Co prawda wyglądamy jak Eskimosi, ale jest dobrze. <laughs> Jest pięknie. Jak widzicie, no atmosfera jest niesamowita. Pamiętajcie, że powtórzę jeszcze raz, to jest protest, to jest manifestacja. Trakowcy są pokojowo do tego nastawioni. Nie chodzi o to, <laughs> żeby zrobić strajk, żeby zabrakło podstawowych rzeczy do życia.
Tak, bo to jest główny zarzut.
Nie chodzi o... To nie jest żadna akcja przeciwko ludzkości. To jest pokojowa manifestacja, żeby zatrzymać restrykcje i przywrócić wolność, kiedy ta wolność została utracona. Sprzeciwili się trakowcy i do nich dołączyła cała Kanada i mnóstwo, mnóstwo ludzi, którzy wiedzą, że dzieją się nienormalne rzeczy i popierają ten ruch. Także za trakowcami z konwojem z całej Kanady przyjechało mnóstwo aut osobowych.
No właśnie.
Wszyscy suporterzy dzisiaj na tą wielką manifestację, więc my zostajemy dzisiaj na tej ogromnej manifestacji, a kierowcy trakowcy zostają do końca, Zostaną tutaj w Ottawie, będą na ulicach i będą dalej manifestować. Nie chodzi o to, żeby robili blokady, tylko chodzi o to, żeby wyrażali sprzeciw i udowadniali rządowi, że najwyższa pora odpuścić i nie odjadą stąd, dopóki restrykcje nie zostaną obalone i rząd nie przywróci normalności i wolności. Także jak widzicie dzisiaj Kanada.
Agnieszko, widzimy, że to nie są już tylko trakowcy. My tylko oglądamy obrazy, ale domyślamy się, że jest tam mnóstwo innych zawodów, wszystkich profesji, prawdopodobnie cały przekrój społeczeństwa.
O!
Jak ty to widzisz?
Zygi, kiedy wczoraj jechałam z konwojem z Quebecu tutaj do Ottawy, spotykałam najróżniejszych ludzi, Quebeków i ludzi z Ontario, anglofonów, frankofonów, ze wszystkich profesji, nauczycieli, pielęgniarzy, ludzi, którzy pracują na budowach, to po prostu wszystkich. I słuchajcie, oni mówią to, co my. To my nie jesteśmy żadnymi komplotystami, my po prostu znamy prawdę i wbrew propagandzie i mainstreamowym mediom, które z nas zrobili komplotystów, mówimy głośno to, co się dzieje na świecie. A dzisiaj nam pokazano, co oni mogą nam zgotować i my do tego nie dopuścimy, bo my wiemy i jest nas więcej, niż się spodziewaliśmy, no bo Zygi, tu mówiono, że 90% ludzi w Kanadzie jest po prostu już totalnie uśpionych i nie wierzyło w to.
Tak to widzieliśmy, prawda?
A zobaczcie, co się dzieje. Proporcja się odwróciła, tak? To są wszyscy ludzie świadomi, to są ludzie, którzy wiedzą, my z nimi rozmawiamy.
Wiesz co?
Tu jest cały przekrój społeczeństwa całej Kanady. Z całej Kanady oni tu jechali dziesiątki tysięcy kilometrów ze wschodu, z zachodu. Przyjechali tutaj, to jest ogromna organizacja, jest cały wolontariusz. Ludzie się organizują, żeby przynosić nam jedzenie, picie we wszystkich miejscach.
Widziałem policjantów przynoszących wam herbaty,
Tak, dostajemy noclegi, słuchajcie, jest to niesamowicie dobrze zorganizowane, żeby tu przyjechać, żeby tu być i to jest dzięki lokalnym ludziom, którzy wspierają to i pomagają na każdym odcinku trasy. Słuchajcie, trakowcy zebrali ponad, już nie wiem, bo wczoraj sprawdzałam, 6 milionów dolarów na tą akcję.
ale są zablokowane.
Tak, pieniądze są zablokowane, oni tylko wydali $1 milion na benzynę, a całą resztę jedzenie, noclegi wzięło na siebie społeczeństwo, obywatele, ludzie lokalni, którzy mieszkają, ich wspierają, robią kanapki, robią jedzenie, im przywożą, przynoszą na wszystkie miejsca punktów.
A
No to jest atmosfera jest niesamowita.
możesz nam powiedzieć, dlaczego te pieniądze zostały zablokowane? To trakowcy zablokowali te wydawanie, czy...
Nie, nie, to rząd zablokował, ale Zygi nie mogę powiedzieć, bo jesteśmy na live na głównym kanale.
Rozumiem.
Jeżeli wymienię to słowo, to będziemy od razu zamknięci. Zrobili z nas po prostu, no, bardzo groźnych ludzi.
Ja wiem, nie mów tego, tak.
Tak, tak, także może tutaj zgłosili się nawet po pomoc ponoć do armii, ale to są tylko jakieś plotki.
Mhm.
Jak widzicie, tu jest cały przekrój społeczny. Rodziny, wszyscy pracownicy, wszyscy ludzie, którzy wszyscy mówią, mamy dość, jesteśmy ludźmi, nie boimy się niczego, ściskamy się, obejmujemy, tańczymy, bawimy się dalej, manifestujemy.
Jesteśmy w tym z wami, Agnieszko. Jesteśmy w tym z wami.
Jesteśmy ludźmi, jesteśmy ludźmi.
Mimo że tu w Teksasie, a Andy u siebie w New Jersey, to jesteśmy z wami i wszyscy ludzie, którzy tutaj są.
Ja wiem.
Zobacz, ile serduszek na czacie. Zobacz, ile pozdrowień. Wszyscy ludzie się łączą z wami. My w tym dzisiaj jesteśmy wszyscy. Jesteśmy Kanadyjczykami.
Tak, dzisiaj wszyscy jesteśmy Kanadyjczykami, bo to, co dzisiaj robi Kanada, to jest dla całego świata. To Kanada dzisiaj powstała pierwsza i daje przykład, że człowieczeństwa w nas nie da się zabić, że jesteśmy ludźmi i że dalej chcemy tańczyć, jak pokazali to Francuzi, że on veut encore danser i przytulać.
Przytulać się. Wczoraj pokazałaś nam piękne zdjęcia i filmy, jak byliście w restauracjach, bez żadnych, no nie mogę wymienić nawet słów, tak.
Tak, masek. A, to ja powiedziałam, przepraszam, tak.
Tak.
Normalnie dzisiaj w Quebecu jest strajk, że jest właśnie takie nawiązanie, że taka prośba, no taka akcja, żeby właśnie restauratorzy otworzyli restaurację, pomimo że jesteśmy w lockdownie i żeby nie było żadnych tam QR kodów i nie było żadnych zamordników.
Mhm.
Także dzisiaj jest taka akcja w Quebecu na wielką skalę. Także słuchajcie, to nie było 90.
Ale udała się ta akcja? Udało się to?
Nie wiem, nie jestem w Quebecu. Będziemy dostawać informacje stamtąd, ale myślę, że tak, widząc po tym, co się wczoraj działo w Quebecu, cały Quebec tutaj też powstał, przyjechał do Ottawy, ludzie byli i z transparentami wspierali, pokazywali swoje wsparcie na wszystkich drogach i wiaduktach.
Słuchajcie, Agnieszko, gdyby powiedzieć Polakom w Polsce, jak to wygląda, jeśli chodzi o terytorium i odległości, to tak jakby z całej Europy, z najdalszych zakątków ludzie zjechali się do Warszawy. Czy to z Norwegii, czy to z... Tak.
Sam Quebec to jest 5 razy Polska.
Mhm.
Największa prowincja w Kanadzie. Także przyjechał Quebec. O, mamy tutaj helikoptery.
Tak, no tak, dla waszego bezpieczeństwa.
Tak, tak, ale tu naprawdę nie ma się co martwić. To jest pokojowe, tu nie ma już nic, to jest zabawa, to jest... My jesteśmy ludźmi, my pokazujemy, że chcemy być ludźmi, że nie da się w nas nic zabić, że nie da się nam wmówić tych rzeczy i cokolwiek, jakikolwiek finał tego nie będzie i rezultat. Myślę, że już osiągnęliśmy największy sukces, że pokazaliśmy, że nie daliśmy się omamić, że Kanada się zjednoczyła i pokazała to, że dalej się przytulamy, że dalej się kochamy, że dalej imprezujemy, że dalej walczymy o wolność, o to, że jesteśmy ludźmi i że jesteśmy właśnie, że jest w nas ten pierwiastek człowieczeństwa i tego nie sposób zabić żadną propagandą, żadnymi niewidzialnymi wrogami, żadnymi mass mediami. Po prostu człowiek będzie zawsze człowiekiem i namawiam was jeszcze raz do życzliwości. Zobaczcie, że można nawet w sposób piękny i pokojowy manifestować.
Agnieszko, kochamy cię za to.
Zobaczcie, co się dzieje. To są zwykli ludzie. Ja nie jestem jakąś tam wielką manifestantką. Na ogół robiłam zdjęcia, nie przychodziłam z transparentami, ale tutaj są całe rodziny.
Ale miarka się przebrała.
Tu są wszyscy. O tak, wszyscy mamy dość. O tak.
Agnieszko, zapytam cię jeszcze o to, czy będziesz nagrywała jakieś przemówienia?
Jeżeli się uda, to tak. W ogóle, wiesz, cały czas staram się nagrywać jakieś urywki ciekawych momentów i oczywiście spróbuję to zmontować i wpuścić w najbliższym czasie.
Okej, coś się dzieje.
Helikoptery latają, bo media powiedziały, że jest nas tutaj kilkaset osób, ale jest nas troszeczkę więcej.
Okej.
Także jest pięknie. Pozdrawiam całą Polskę i mam dla was wiadomość. Nie traćcie ducha. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Jeszcze Kanada nie zginęła, póki my żyjemy. Jeszcze świat nie zginął, póki my żyjemy.
Agnieszko, bardzo ci dziękuję. Ja już cię nie będę dłużej ciągnął za język, dlatego że jesteś na pewno zmęczona totalnie, bo to jest jazda przez cały dzień, całą noc.
To jest Energia. Zygi, to jest energia.
Wiem, widzę.
To jest taka energia.
Ale my cię też potem tutaj potrzebujemy, Agnieszko.
<laughs> Całuję wszystkich oglądających, pozdrawiam Polaków na całym świecie. Pamiętajcie, że my jesteśmy na całym świecie i to też jest po coś, że nas tak rozsiało. Także łączmy się, przekazujmy naszego polskiego ducha, naszą życzliwość wszystkim naszym ludziom na świecie, w każdej nacji i w Polsce. I pamiętajcie, Polacy, my jesteśmy Polakami, jesteśmy patriotami, mamy ducha serdeczności i wolności w naszych sercach. Nie damy się tak łatwo złamać. Jestem z wami, dziękuję wam za to, że jesteście, że oglądacie, że otwieracie umysły, że macie wielkie serca. Kocham wszystkich i naprawdę popatrzcie, że niemożliwe staje się możliwe.
Agnieszko, bardzo ci dziękuję. Jesteśmy ci ogromnie wdzięczni za twoją energię i za przekaz i za to, że wszystkie siły poświęciłaś na to, żeby pokazać ludziom, jak to tam właściwie jest. Agnieszko, zobaczymy się prawdopodobnie jeszcze nie raz albo usłyszymy się jeszcze nie raz. Na razie ci bardzo dziękuję.
Oczywiście. I ja wam dziękuję, pozdrawiam, jestem do waszej dyspozycji. Idę oglądać tą manifestację i filmować. Serdecznie jeszcze raz całuję.
Tymczasem.
Dziękuję, Zygi. Pozdrowienia dla wszystkich. Pa, pa!
Trzymaj się, Agnieszko.
O, Kanada!
Kochani widzowie, bardzo wam dziękuję. To była relacja Agnieszki z Kanady. Będziemy próbowali się jeszcze łączyć. Nie wiem, czy nam się uda, bo początek był kiepski, nie udawało się, ale na pewno Agnieszka nagra najważniejsze momenty i będzie nam przekazywała na bieżąco. Oglądajcie Rumble Andy Choińskiego, oglądajcie Netify i oglądajcie mój kanał, dlatego że też będę tam wrzucał te kawałki, które da się tam wrzucić. Tymczasem trzymajcie się. Do następnego razu.